Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków powiernictwa kresowego. Obiecałem Państwu opowiedzieć, dlaczego skorzystanie z tak zwanej ustawy o mieniu zabużańskim nie blokuje możliwości dalszych roszczeń, ubiegania się o odzyskanie własności, dalsze odszkodowanie w pełnej wartości i zadośćuczynienie przede wszystkim za zabór mienia i użytkowanie go przez tyle lat przez grabieżców. Oczywiście takie możliwości istnieją i wynikają one z podstawowych słabości tych nieszczęsnych ustaw zabużańskich. Ustaw, bo były przecież dwie, jak pamiętacie. Po pierwsze przypomnijmy, dlaczego w ogóle władze Rzeczpospolitej zajęły się tą sprawą. Otóż stało się tak tylko dlatego, że Europejski Trybunał Praw Człowieka 19 grudnia 2002 roku wydał wstępne postanowienie o możliwości przyjęcia skargi związanej właśnie z nieuregulowaniem kwestii mienia zabużańskiego. Sama groźba, że kwestia ta stanie przed Trybunałem, skłoniła ówczesne władze RP do podjęcia działań jednoznacznie zresztą wadliwych. Ta pierwsza ustawa, ustawa 2003 roku, jak pamiętamy, wprowadzała limit i procentowy, i granicę twardo 50 tysięcy złotych, których nie mogła przekroczyć wartość odszkodowania za majątek, bez względu na wartość tego majątku. Trybunał Konstytucyjny to uchylił. W związku z tym przyjęto kolejną ustawę, też z 2005 roku, gdzie określono tylko 20% wartości jako górną granicę ubiegania się o odszkodowanie. Oczywiście umówmy się, było to 20% brane najczęściej z sufitu, bo nie posługiwano się ani aktualną wyceną tych majątków, ani ich wartością księgową. Nie podjęto żadnych działań rzeczoznawczych, które mogłyby zweryfikować obecną wartość majątków, o które ubiegali się kresowianie. Były to kwoty czysto umowne, związane tak naprawdę z bieżącą zdolnością budżetu i z faktem, że po prostu kresowianom płacić nie chciano. Miano im tylko zamknąć usta, a w zamian odebrać oryginały dokumentów, tak żeby już nikt więcej nie miał podstaw, by udać się do Trybunału. Ale w ten sposób zastawiono pułapkę, w którą wpadły same władze trzeciej RP. Otóż skorzystanie z ustawy o mieniu zabużańskim oznacza, że wyczerpano drogę prawną krajową, a to jest oczywiście wszystkim warunek dla postępowania przed Trybunałem Praw Człowieka i dla innych tego typu dalszych kroków, a przy okazji naruszono bardzo poważnie orzecznictwo Trybunału, bo w tym konkretnym przypadku, jak być może Państwo słyszeli i czytali w naszych opracowaniach, zachodzi precedens prawny określony orzeczeniem Papahelas kontra Grecja z 4 kwietnia 2000 roku. To było to bardzo istotne dla kwestii własnościowych, roszczeniowych postanowienie Trybunału, który nakazał zresztą zawarcie tej kwestii ugody i w zasadzie w większej części uchylił skargę przeciwko państwu greckiemu, z jednym wyjątkiem, bardzo, bardzo istotnym. Otóż mówił on właśnie o niewspółmierności odszkodowania, o wprowadzeniu procedur ograniczających odgórnie prawo do ubiegania się o pełną czy większą kwotę zadośćuczynienia i odszkodowania. Państwo polskie to właśnie zrobiło w ustawie o mieniu zabużańskim i na podstawie właśnie tego precedensu prawnego możemy decyzje zabużańskie obalić, w tym sensie, że potraktować je jako początek wypłaty należnych państwu odszkodowań. Odszkodowań czy to od państwa polskiego, czy też, co też staramy się czynić, od państwa litewskiego i ukraińskiego, bo w tym przypadku zachodzi również właściwość Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu i będzie można spokojnie tego tam dochodzić. Nie jest to zresztą jedyny zabieg prawny, którym się możemy posłużyć, zupełnie legalny, prawidłowy i zgodny z Konwencją Praw Człowieka i protokołem numer 1 do konwencji mówiącym właśnie o prawie do własności. Jest tych kwestii jeszcze kilka dotyczących opartych na innych precedensach prawnych, ale o tym opowiem Państwu już następnym razem. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam, kontaktujcie się z Powiernictwem Kresowym, nawet jeśli skorzystaliście z ustawy o mieniu zabużańskim, to nie zamyka drzwi, należy Wam się pełne odszkodowanie, należy Wam się zadośćuczynienie. Jesteśmy w stanie to dla Was wywalczyć, a pamiętajcie, Powiernictwo Kresowe jest organizacją non-profit, nie staramy się o żadne środki publiczne i nie bierzemy żadnych pieniędzy od naszych współpracowników, klientów, przyjaciół. Pozdrawiam, do zobaczenia następnym razem.